Nie milkną echa po niedawnej premierze rydułtowskiego hejnału. Zaskoczeni taką inicjatywą miasta mieszkańcy pytają, skąd i w jakich godzinach w Rydułtowach będzie rozbrzmiewał hejnał. Postanowiliśmy to sprawdzić.
Ma go Kraków, ma go Rybnik. Wreszcie mają go Rydułtowy. Premiera rydułtowskiego hejnału miała miejsce podczas 22 Dni Rydułtów. Na scenie wykonało go dwóch muzyków rydułtowskiej orkiestry pod batutą Jana Wojaczka, a później słuch po nim zaginął, jak się okazało, tylko na chwilę.
Zapraszamy rydułtowików do wskazania nam, kiedy i gdzie chcieliby słuchać hejnału.
Jakie pomysły mają rydułtowianie?
Z Urzędu Miasta, moim zdaniem, tak ja myślę.
Propozycje można zgłaszać osobiście w Urzędzie Miasta, telefonicznie, mailowo bądź drogą pocztową. Póki co nie wiadomo skąd i w jakich godzinach hejnał będzie rozbrzmiewał. Wiadomo natomiast, że będzie go można usłyszeć podczas obchodów i ważniejszych imprez w mieście. Taka inicjatywa spotkała się z aprobatą rydułtowian.
A może to wypromuje troszkę bardziej miasto, no może i dobry pomysł.
Trudno liczyć na to, że rydułtowski hejnał zyska sławę tego mariackiego. Jego obecność w mieście może przynieść jednak inną korzyść. Najmłodsi rydułtowianie wreszcie będą mogli się dowiedzieć, czym ten hejnał właściwie jest.
Czy wiesz, co to jest hejnał? A słyszałaś kiedyś hejnał? A widziałaś? Czy wiesz, co to jest hejnał?
Hejnał Rydułtów został wyłoniony spośród 79 kompozycji nadesłanych przez muzyków z całej Polski. Jego autorką okazała się żorzanka Joanna Szymala.